Witam, z tej strony BandanaTrader. Dzisiejszym tematem będą giełdy na świecie. Zaczniemy od tego, czym w ogóle jest giełda. Potem szybko rzucimy okiem na polską giełdę papierów wartościowych. Następnie przejdziemy przez dziewięćdziesiąt jeden giełd na świecie, od najmniejszych do największych. Dane, którymi, na których się opieram, pochodzą ze Światowej Federacji Giełd i są dostępne na ich stronie za darmo po rejestracji. Jest tam też dużo, dużo więcej danych, także jeżeli jesteście zainteresowani tematem, to polecam ich stronę. Także zapraszam do oglądania. Czym jest giełda? Giełda, najprościej rzecz ujmując, to po prostu miejsce handlu. To miejsce, gdzie sprzedają, spotykają się kupujący ze sprzedającymi i dobijają targu. Natomiast w tym bardziej ścisłym zakresie, w ścisłym rozumieniu, bo mówimy tutaj dzisiaj o giełdzie papierów wartościowych, <clears throat> to jest miejsce lub system. Obecnie handel odbywa się raczej elektronicznie niż fizycznie. No, nie, nie spotykają się kupujący ze sprzedającymi, tylko raczej ze swoich biur lub domów wysyłają zlecenia kupna bądź sprzedaży. Także giełda papierów wartościowych jest to miejsce lub system, w którym handlujemy akcjami, obligacjami i innymi papierami wartościowymi. Warto tutaj zaznaczyć, że jest ona absolutnie kluczową instytucją kapitalizmu. Dlaczego? Ano dlatego, że kapitalizm, sednem kapitalizmu jest prywatna własność środków produkcji. I na giełdzie możemy, yy, prywatni właściciele mogą handlować tymi środkami produkcji, mogą kupić jedną firmę, drugą firmę, firmy mogą przejmować się nawzajem. Natomiast w kontrze do tego mamy socjalizm, czyli państwową bądź społeczną własność środków produkcji. Tutaj patrzymy na kapitalizm i socjalizm z punktu widzenia ekonomicznego, jako systemy ekonomiczne, abstrahując od zagadnień politycznych czy, czy społecznych. W wymiarze ekonomicznym socjalizm jest państwową lub społeczną własnością środków produkcji. To też w krajach socjalistycznych nie mamy giełdy, bo nie mamy prywatnych właścicieli środków produkcji, kapitału. Wszystkim, generalnie właścicielem wszystkich środków produkcji w socjalizmie jest państwo. De facto właścicielem, czy to zostanie nazwane, że to jest państwowe, czy to są społeczne, no de facto zarządza tym klasa polityczna jakiegoś państwa, czy to był Związek Sowiecki, czy to była Polska Rzeczpospolita Ludowa, czy Wenezuela. Generalnie Tam, gdzie mamy giełdę, tam mamy raczej do czynienia z kapitalizmem. Natomiast jeżeli y, mamy socjalizm, no to ta, ta giełda nie istnieje jakby z definicji. Takie są założenia programowe samego socjalizmu. Przejdźmy teraz do, na krótko do warszawskiej giełdy papierów wartościowych. Otóż według rankingu Światowej Federacji Giełd jest ona na trzydziestym piątym miejscu na świecie pod kątem kapitalizacji, czyli wartości wszystkich spółek, które są tam notowane. Powstała ona ponad dwieście lat temu. Została zamknięta w okresie wybuchu pierwszej wojny światowej. Wznowiono handel w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym, no i znów zamknięto z wybuchem drugiej wojny światowej. Wznowiono handel dopiero w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym po transformacji z systemu realnego socjalizmu P R L u do systemu jako tako kapitalistycznego. I kapitalizacja, czyli wartość rynkowa notowanych tam obecnie kilkuset spółek, to jest około jeden trylion złotych. Przejdźmy teraz do rankingu.
Także podsumowując, w Ameryce nie tylko ludzie i samochody są najwięksi na świecie, ale giełdy też są ogromne. New York Stock Exchange i Nasdaq odpowiadają za niemal czterdzieści procent wartości światowych giełd. Jest to, no jak zestawimy sobie z populacją Ameryki, no dużo, dużo więcej. Populacja, udział Ameryki w populacji światowej to jest chyba około trzech procent, jeśli dobrze pamiętam, natomiast ich giełdy mają niemal czterdzieści procent wartości światowych giełd. Jak popatrzymy sobie na dystrybucję wielkości giełd po kontynentach, znów widzimy dominację Ameryki Północnej, bardzo silną pozycję Azji, no, wynikającą z tego, że Azja bardzo się rozwinęła w ciągu o-, ostatnich dekad i bardzo podniosła swój poziom życia i poziom gospodarczy. Na trzecim miejscu, wyraźnie niżej od Azji, mamy Europę. No, wynika to też z tego, że jesteśmy dużo mniej ludnym kontynentem od Azji. Potem mamy jeszcze zauważalne giełdy Bliskiego Wschodu, natomiast zarówno Południowa Ameryka, jak i Afryka jest daleko, daleko w tyle. Australia ma relatywnie niewielki procent, no bo w Australii, Nowej Zelandii tam żyje w sumie około czterdziestu kilku milionów ludzi. To też mimo tego, że te gospodarki są dosyć duże, no to jednak trudno im konkurować z gospodarką amerykańską, która ma tej ludności znacznie, znacznie więcej. To też efekty skali tutaj występują bardzo zauważalnie. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że ten krótki przegląd giełd pozwolił Wam, yy, pozwolił na naświetlenie tego, jak wygląda, powiedzmy, taki ogólny porządek na globalnych rynkach finansowych. Kto, czyli w tym przypadku Amerykanie, rozdaje karty. Warto wiedzieć o tym, decydując o własnych inwestycjach, ponieważ dzisiaj, gdy decydujemy się na inwestowanie na giełdzie, możemy inwestować w spółki firm z całego świata. Nie jesteśmy ograniczeni wyłącznie do polskiej giełdy. Nabywanie przedsiębiorstw, udziałów w przedsiębiorstwach zagranicznych jest bardzo proste. No, nigdy nie było prostsze. Istnieje wielu brokerów dostępnych na rynku polskim, którzy oferują dostęp do tych spółek i te prowizje są bardzo niewielkie, szczególnie w porównaniu do tego, co było jeszcze jakiś, przepraszam, dekadę lub dwie dekady temu. To też jest to duży atut, jeśli chodzi o dywersyfikację, czyli rozproszenie ryzyka pomiędzy szerszą gamę, bardziej zróżnicowaną gamę aktywów i zwiększenie odporności swojego inwestycyjnego portfela na różne wstrząsy. Także to by było na tyle. Bardzo dziękuję za uwagę. Jeśli się podobało, to proszę o subskrypcję i łapki w górę. Cześć!